Rozmowa poranka.
Gościem rozmowy poranka jest Śląski Komendant Wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej nadbrygadier Jacek Kleszczewski. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, witam wszystkich państwa.
Sezon grzewczy rozpoczęty i to czas, kiedy strażacy mają pełne ręce roboty. Nie tylko z powodu smogu, ale przede wszystkim z powodu czadu.
Tak, wraca cyklicznie ten problem, dlatego też z naszej strony są kampanie społeczne, które mają na celu uświadomienie społeczeństwa o niebezpieczeństwie, które czyha na nich w miejscach teoretycznie najbardziej bezpiecznych, czyli w mieszkaniach, tam gdzie śpimy, tam gdzie się kąpimy, kąpiemy i tam gdzie żyjemy. I tutaj co roku przypominamy o tym, żeby dbać o swoje otoczenie, a mianowicie o to, żeby przewody kominowe były drożne i urządzenia, w których odbywa się proces spalania, były mm, sprawne i były konserwowane.
Stąd akcja Nie igraj z losem.
Stąd akcja nasza tutaj Śląska Nie graj z losem, jest też ogólnopolska akcja Czujka na straży Twojego bezpieczeństwa i tu namawiamy do zakupowania takich urządzeń, które nie są drogie, a również są rozdawane przez różne instytucje. Tutaj także będzie szansa na zdobycie takiej czujki, żeby ją umiejscowić w odpowiednim miejscu, która będzie biernie dbała o nasze bezpieczeństwo.
Mówi pan, że czujniki nie są drogie. Ile kosztują? Kilkadziesiąt, kilkaset złotych?
To oczywiście w zależności od producenta i też o spektrum tego działania, ale takie podstawowe to jest pięćdziesiąt do stu złotych, które można zakupić w wielu miejscach i samodzielnie zainstalować. Jeśli by był z tego, z tym problem, to również służymy pomocą.
Co taki czujnik nam daje?
Taki czujnik nam daje bezpieczeństwo w postaci alarmu, kiedy pojawi się tlenek węgla. Chciałbym tu przypomnieć, że ta, ta zdradliwa substancja jest bez zapachu, nie, nie ma smaku, jest bezbarwna i to jest najtrudniejsze do wykrycia i tylko taki czujnik pozwoli nam na to, że zaalarmuje, kiedy w naszym otoczeniu znajdzie się tlenek węgla.
Czad, czyli cichy zabójca, tak jak pan powiedział, bezwonny, niewidoczny. Jakie są pierwsze symptomy, że coś może się dziać?
Pierwsze symptomy są podobne do grypy i dlatego też to jest mylne, bo może okazywać się, że boli nam głowa, czujemy zmęczenie, mamy nudności, nawet wymioty, stajemy się senni, więc za każdym, w każdej takiej sytuacji najlepiej jest Oddalić się z miejsca, gdzie potencjalnie jest źródło spalania, ale może być to również nie w naszym pomieszczeniu i tu chciałbym uwrażliwić, że my nie możemy nie posiadać w takiego urządzenia, natomiast jeśli jest to budynek zamieszkania zbiorowego, wielorodzinnego, to u naszego sąsiada może się dziać ta, taka sytuacja, a my możemy się źle poczuć, bo, bo przewody czy też ściany są nieszczelne. Więc wówczas najlepiej jest e, otworzyć okna, przewietrzyć, czyli dać sobie szansę na to, żeby było większy dostęp powietrza, a w powietrzu mamy tlen.
Czyli to nie jest tak, że jeżeli ktoś nie ma piecyka gazowego i myśli sobie, jestem bezpieczny, no to nie.
Tak, tak może być, ale tutaj to mam na myśli szczególnie sytuację, w którym są to bloki, gdzie u nas może nie być, bo przeszliśmy na jakieś inne konwencjonalne rozwiązanie, natomiast u sąsiada jest przepływacz, podgrzewacz przepływowy lub też inne urządzenie, które, w którym odbywa się proces spalania i zdarzają się takie sytuacje, że jesteśmy alarmowani przez mieszkańców, u którego jest czujnik, sprawdzamy, że u niego jest wszystko ok, natomiast prewencyjnie cały pion jest przeglądany przez naszych strażaków i okazuje się, że w zupełnie innym miejscu jest emisja tlenku węgla.
Czyli sąsiad sąsiadowi może uratować życie.
Tak, i często tak się dzieje, że, że ten czujnik, który znajduje się gdziekolwiek, a dotrze do niego ten, ten, ta substancja, alarmuje wszystkich mieszkańców.
Wiemy, że ten temat pojawia się no, co roku z powodu sezonu grzewczego, jego rozpoczęcia. E, kampanie są, ale jak reagują ludzie? Czy to jest dalej powszechny problem?
Ten problem utrzymuje się na takim, można powiedzieć, stałym poziomie, bo mamy kilka, na ten moment na przykład sześćdziesiąt kilka zdarzeń, które wynikały z emisji tlenku węgla. Natomiast co jest pocieszające, to przy trzydziestu kilku przypadkach, dwóch, jednak czujnik zadziałał i ten czujnik spowodował, że został wykonany telefon na sto dwanaście i nasze zastępy pojawiły się i sprawdziły, że faktycznie ten tlenek się znajduje. Są niestety ofiary śmiertelne i tutaj przy tlenku jest ich więcej niż przy zwykłych pożarach, bo określając to liczbami w poprzednich latach, jak jedna, dwie osoby giną w pożarach, to przy tlenku węgla to jest na poziomie pięciu osób. Maksymalnie mieliśmy dwa lata temu osiem osób, które, które zginęły. Są też osoby ranne, które później potrzebują tlenoterapii i, i wyjścia z tej sytuacji, bo tlenek działa w taki sposób, że wypiera z naszej krwi tlen. I wówczas ten, to, to trwa naprawdę chwilę, jeśli jest duże stężenie, że osoba traci przytomność i w konsekwencji dochodzi do zgonu.
Właśnie. Ile potrzeba, żeby doszło do nieszczęścia? Długa kąpiel?
Długa kąpiel, <laughs> nawet nie, bo czasami często bywa, że po prostu puszczamy wodę i ta woda się napełnia i również pomieszczenie napełnia się tlenkiem węgla i kiedy wchodzimy, to w zależności od ilości i skali tego tlenku, bo to jest nie, bo to jest
Mhm.
Substancja, która powstaje przy niepełnym spalaniu, czyli niepełnym dostępie tlena w tym, tlenu w tym procesie, wchodzimy i to może być chwila, po prostu chwila, że w kilka wdechów i, i po prostu usypiamy.
I nie jesteśmy w stanie wyjść z tej wanny.
I nie jesteśmy w stanie wyjść. I, i tutaj jeśli będziemy nawet taką osobę chcieli ratować jako domownicy, to bardzo ważne jest, żeby najpierw wezwać pomoc, bo sami wchodząc możemy również e, e, otrzymać porcję tego tlenku węgla i też nie wyjść z tej łazienki, więc e, w takich sytuacjach trzeba od razu przewietrzać nasze pomieszczenia, otwierać okna, mimo że będzie zimno i drzwi na, na oścież.
Apelują Państwo, nagłaśniają temat, e, mówimy o czujnikach, ale czy te czujniki powinny sprawić, że przestaniemy być, no kolokwialnie mówiąc, czujni? Na co musimy zwracać uwagę? Przeglądy?
Czujnik to jest tylko element taki, który będzie nam wspomagał nasze bezpieczeństwo, natomiast najistotniejsze są przeglądy. Proszę zapraszać do siebie kominiarzy. To są osoby kompetentne, które za pomocą swoich urządzeń przynajmniej raz na rok, to jest takie minimum. Instrukcje mówią nawet częściej, co pół roku, żeby dokonywać tych przeglądów urządzeń, ale przeglądów też naszych kanałów wentylacyjnych, żeby kupujemy nowe szczelne okna, żeby były nawietrzniki, żeby ten cyrkulacja powietrza musi się odbywać w naszych mieszkaniach, w naszych domach. To, że przewietrzymy przez chwilę nasze pomieszczenie, to nie oznacza, że ten dostęp tlenu powietrza, a w nim tlenu jest wystarczający.
Czego jeszcze nie robimy? Nie zatykamy kratek wentylacyjnych, bo jest zimno.
No, zdarzają się takie sytuacje, że ktoś tam upycha kratkę wentylacyjną, która jest dedykowana do tego, aby otrzymywać tą porcję powietrza, a w nim tlenu, że jest zatykana, bo, bo z tej klatki e, idzie chłodne powietrze. To są najczęstsze błędy e, nierozsądne i mówię, czujka w takich sytuacjach nie uratuje nam życia, bo my musimy sami o to zadbać rozsądnym postępowaniem.
Jakie musi być stężenie, żeby czujka zadziałała?
To jest minimalne stężenie, to jest kilkadziesiąt P P M-ów, to są, e, to są liczby, które określają zawartość e, i ona skokowo, jeśli wzrasta, to działanie na nasz organizm jest różnicowane i, i wówczas przy stężeniu kilkudziesięciu już zaczynają się jakieś, jakieś nasze reakcje naszego organizmu. Przy stężeniu kilkaset do, zdarzają się do, do, do tysiąca. To są naprawdę gwałtowne reakcje, kiedy tracimy przytomność.
A jak często musimy ją wymieniać? Czy trzeba ją wymieniać, czy nie wiem, baterię sprawdzać, żeby była pewność, że zadziała?
Te czujki mają w sobie już sygnalizator wyczerpania baterii. I tutaj zdarza się, że ktoś tam uważa, że jak ona zadziała bez Po sprawdzeniu bez udziału tlenku węgla to, że jest zepsuta, nie jest zepsuta, tylko tam baterię trzeba wymienić. To tam producent przy każdym egzemplarzu czy też grupie producenckiej określa, jaka jest trwałość tych baterii, ale tutaj wystarczy, tam jest przycisk, który naciskając możemy samodzielnie sprawdzić, czy ona jest sprawna i się resetuje, wyda dźwięk. Są odpowiednie kontrolki, które wskazują, kiedy tą baterię trzeba wymienić i trzeba ją wymieniać. I również ta czujka też nie może być czymś zakryta. Ona musi mieć swobodny dostęp do e, powietrza, do atmosfery, która ją otacza.
To gdzie powinna być zamontowana łazienka?
E, tak, tam gdzie, gdzie te procesy się odbywają, tylko nie bezpośredniej odległości od tego urządzenia, bo czasami są sytuacje, kiedy ona przez chwilę może wydzielić tą substancję. Tam jest określone, że to jest metr dwadzieścia na wysokości wzroku. To zależy od, od producenta i od wrażliwości tej czujki, która posiada w sobie te czujniki.
Gościem rozmowy poranka był Śląski Komendant Wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej, nadbrygadier Jacek Kleszczewski. Bardzo dziękuję.
Dziękuję pani. Miłego dnia życzę państwu.
Radio eM sto siedem i sześć F M.